Piotr Szkocki, dzień dobry, zapraszam Państwa na Teletydzień. Trzy dni świąt narodowych i trzy dni wolne od pracy. W tym roku nie uda się wydłużyć majówki, ale nawet tak krótki czas można spożytkować całkiem przyjemnie. Pierwszego dnia maja na ulicach prędzej spotkamy spacerujące rodziny niż tłumy uczestniczące w pochodzie. To, co kiedyś było powszechną praktyką, dziś pozostało jedynie wspomnieniem. Z czasów P R L u wiele osób pamięta jeszcze huczne pochody i przede wszystkim to, że były przymusowe.
Dawniej to jeszcze nieraz było i zimno i, i tego, no szło się, bardzo dużo ludzi szło, niosło się sztandary, niosło się szturmówki tak zwane. No i cały, ja pracowałam w szkole, no to z dziećmi nawet szło się pod pomnik tam do Trzeszczyna. To było dosyć tak nieraz i zimno, no, ale chodziło się, bo taki był nakaz.
Były bardziej zorganizowane, nie? A teraz to przypadek, jeżeli w ogóle by były. No takie, takie czasy, no i tak to wyglądałoby chyba.
O, było dobrze. Się chodziło na pochód, wszędzie się chodziło.
Święto Flagi, które przypada drugiego maja, obchodzone jest dopiero od jedenastu lat. Polacy coraz częściej biorą w nim udział.
Mamy w domu dwie małe flagi. Córeczka w zeszłym roku jeździła w, wóz, w wózku, miała zatkniętą flagę. Tak, tak. I syn też ma, Tymek ma flagę, więc świętujemy oczywiście.
Uchwalona trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku konstytucja zmieniła ustrój Rzeczypospolitej. Od tamtej pory z licznymi przerwami dzień ten uznawany był za święto. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku należy do uroczyście obchodzonych polskich świąt. Tłem majówki są święta narodowe, ale dla Polaków to przede wszystkim pretekst do wypoczynku. Wolne dni zwiastują wyjazdy albo spotkania rodzinne.
Mamy to szczęście, że jedziemy do dziadków na wieś. Pogoda ma być niesprzyjająca, ale zawsze wieś, znajomi, małe dzieci na podwórkach sąsiednich, więc dzieci na pewno znajdą sobie jakieś zajęcie.
Święto Pracy, czyli pierwszego dnia maja, sporo osób po prostu leniuchuje i jak zacznie pierwszego dnia, tak też robi aż do końca majówki. Relaks jak najbardziej wskazany, jednak każdy pretekst jest dobry, by przypominać o tożsamości narodowej. Burzliwe karty polskiej historii okupione zostały krwią naszych przodków. Odpoczywając, można też oddać się tej refleksji.